W półcieniu gasnących lamp śpiewa echo cichej skrzypcowej nici. Każda nuta to łza, co spada, lecz nie rozpryskuje się, tylko karmi ciszę. Miasto oddycha mgławicą wspomnień. Szare, brukowane ulice pamiętają twoją sylwetkę o zmierzchu. Zimne, zimowe mgły zasłaniają twarz. Zegar wybija godziny zapomnienia, a księżyc skulony za chmurami rysuje twoje imię na mokrych szybach. Słowa, które kiedyś były słońcem, teraz są popiołem na języku. W świetle lamp ulicznych, co tli się jak zapomniana obietnica, oddech smutku jest głośniejszy niż śmiech. Dusza rozdarta między tym, co było, a pustką, która już nie chce zapukać.